Powitanie i zabranie głosu poproszę panią poseł Marlenę Maląg, wiceprzewodniczącą Zarządu Wojewódzkiego PiS w województwie wielkopolskim oraz parlamentarzystę tej ziemi, posła Jana Dziedziczaka.
Pan premier jest szefem naszego klubu Prawa i Sprawiedliwości. W ostatnim tygodniu mieliśmy zaszczyt szukać stu konkretów Donalda Tuska. Cóż znaleźliśmy? Sto kłamstw. Ale szanowni państwo, dzięki ciężkiej pracy, dzięki mobilizacji nas, parlamentarzystów, Klub Prawa i Sprawiedliwości, którym kieruje pan premier Mariusz Błaszczak, działa bardzo prężnie. I to, że jest z nami dzisiaj, bardzo dziękujemy panie premierze, bo to jest bardzo ważne. Są z nami kandydaci już tutaj przedstawieni, a więc kandydaci na, pan, y, kandydat na prezydenta miasta, czy pani Ewa Rosik, która też kandyduje do Rady, jest nasza pani wicestarosta. Są kandydaci i oczywiście kandydat do Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, pan Marek Sowa, który jest liderem i lokomotywą tej listy. Witamy serdecznie. Przywitajmy pana Mariusza Błaszczaka oklaskami. siódmego kwietnia wielkie święto demokracji. I ta mobilizacja jest nam dzisiaj potrzebna i jestem głęboko przekonana, że z tego spotkania naładujemy nasze baterie i ruszymy przez te ostatnie czternaście dni, wyłączając święta, ale przy świątecznym stole też możemy rozmawiać i zwyciężymy siódmego kwietnia. Wszystkiego dobrego.
Tym się właśnie różnimy od tych, którzy dziś Polską rządzą, od koalicji trzynastego grudnia. Właśnie pani minister Marlena Maląg wspominała o naszej aktywności z ostatniego tygodnia, kiedy pytaliśmy, podsumowywaliśmy sto dni rządów Donalda Tuska. Pytaliśmy, ile z tych konkretów zostało zrobionych. Jak mówił pan minister Jan Dziedziczak, bardzo niewiele. Bardzo niewiele. I to z reguły te konkrety, które zrobiono, sprowadzały się do tego, że zmienili osobę sprawującą urząd Rzecznika Praw Dziecka, że przejęli media, przejęli prokuraturę. Takie to konkrety właśnie.
wykonali. Ale jeżeli chodzi o sprawy ważne dla ludzi, to nie wskazaliśmy na żadne dokonania, bo takich dokonań po prostu nie ma. Jest gorzej, proszę Państwa, dlatego że postanowili zrezygnować z tych mechanizmów, które zostały wdrożone przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, które gwarantują na przykład stabilizację cen żywności. Otóż już od poniedziałku wielkanocnego, od pierwszego kwietnia będziemy mieli podwyżkę cen żywności. Dlatego, że postanowili, że nie przedłużą obowiązującej zasady stworzonej przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, że żywność nie jest obłożona podatkiem V A T. Oni wprowadzili pięcioprocentowy podatek V A T od żywności od pierwszego kwietnia tego roku. I tłumaczą, że to będzie no, niewiele, kilkadziesiąt groszy, ale wiecie Państwo, ile uważają, że z tego tytułu wpłynie do budżetu państwa? dwanaście miliardów. dwanaście miliardów. Więc to jest mechanizm, który szczególnie mocno uderzy w rodziny, które są średnio albo gorzej sytuowane. Nie uderzy w bogatych.